No witam was widzowie, jak widzicie, no w końcu wróciłem. Po tygodniu przerwy stwierdziłem, że no to już jest ta pora, koniec odpoczynku, trzeba wrócić do internetu. Dużo osób dziennie, kilka osób do mnie pisało, kiedy wrócę, bo nie ma co oglądać. No więc no, trochę mnie zmotywowaliście, no i co? No i dzisiaj, tak można powiedzieć, trochę nieoficjalnie powracamy, no bo dzisiaj nie oglądacie ten film, ale oficjalnie wracamy w sobotę i w sobotę o godzinie 18 pojawi się pierwszy film na drugim kanale Hodowlane Przygody Damiana. Następnie w niedzielę o 18 na tym kanale Hodowla Zwierząt YouTube. Następnie w poniedziałek na Hodowlane Przygody Damiana, we wtorek na Hodowla Zwierząt YouTube, środa na Hodowlane Przygody Damiana. I tak na razie będzie teraz poprzeplatane w tymi filmami, że codziennie będziecie mieli film, ale będziemy tak robić, że co drugi kanał będę w ten dzień, no rozumiecie, no. Tak więc co drugi dzień będzie na tym kanale, co drugi dzień na tamtym kanale film. Jak widzicie, mały Halin już tutaj ujeżdża swoich starszych braci. O, się bawi. O, Halinka tam z tyłu za nim krzyczy, a on sobie tu już biega. Taki mały łobuz, a z nimi zadziera, no. Cały czas. No i coś się trochę pozmieniało. Dzisiaj tak za dużo wam nie będę gadał, bo chciałbym, żebyście wyczekiwali tego odcinka w sobotę na kanale Hodowlane Przygody Damiana. Tam będzie trochę więcej. No jak widzicie, co dzisiaj budowałem. Dzisiaj zbudowałem sobie takie, jakby to powiedzieć, pomieszczenia, miejscówki, żeby kurki sobie jaja znosiły. No bo tam u nas, tam na ranczu jest niby takie jedno, ale tam kury niektóre chcą usiąść, niektóre nie. Jest po prostu za mało miejsca, te jajka się tuką. Tak więc stwierdziłem, że zrobimy sobie takie. Miałem zrobić na 4, z każdej strony po 4, żeby było 12, ale stwierdziłem, że trochę za mało by było miejsca i by miały ciężko wskoczyć. Tak więc mówię, zamiast tych 12 te 9 spokojnie wystarczy. No i mam nadzieję, że kurom się spodoba. Dzisiaj zawieziemy. Bo nie robiłem żadnych nóg, postawimy to na drynach i na spokojnie kurki będą mogły sobie tutaj nam wskakiwać. O, Halincia wyszłaś, tak? No, kochana Halinka. Powiem wam, że też mi was trochę brakowało, tak ten tydzień. Troszkę się nudziłem. Troszkę się nudziłem, ale chociaż troszkę się tutaj pozmieniało. Niektóre nasze króliczki czy też inne zwierzątka podrosły. No i będziecie mogli zobaczyć, jak się nam pozmieniało tu troszkę. No i tu też mogłem sobie troszeczkę odpocząć ten tydzień od tych wrzucania filmów, no ale też już nie mogłem się doczekać. Ale no stwierdziłem, że w weekend powrócimy, żeby tak nie w środku tygodnia, tylko w weekend, tak fajnie. W weekend większość osób ma czas, tak więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Tak więc nie zapomnijcie o godzinie 18 w sobotę na kanale Hodowlane Przygody Damiana, w niedzielę na tym kanale Hodowla Zwierząt YouTube. Jeśli nie subskrybujecie tego drugiego kanału, no to gorąco polecam, no bo na nim również będą się filmy pojawiały. A chyba nie chcielibyście jakiegoś filmu przegapić, tak więc polecam zasubskrybować go i zostawić dzwoneczek na nim. No jak i zobaczyć poprzednie filmy, jeśli jeszcze ich nie widzieliście, i skomentować.
Dzisiaj capuś ciepło też jest, nie? Troszkę wiatr nam tutaj zawiewa, ale no jest taka pogoda w miarę, chociaż nie pada, bo już tak długo padało, że nie było końca. Cały czas tylko deszcz, deszcz i deszcz. O, siema kurki. A co wy mi tu majstrujecie? Co wy mi tu majstrujecie? Chcecie mi poobgryzać tą klatkę? Dopiero co zbudowana, już chcecie ją zepsuć? Łobuzy. Dobra, no to co? No to taki tylko wstępny odcinek. Chciałem, żeby był, żebyście wiedzieli, że już powrócimy, żebyście się nie martwili. Tak więc sobota 18. Wiem, że się powtarzam, ale niektórzy mogą nie oglądać całego filmu, tylko wiecie, tak przeskakiwać, tak więc żebyście wiedzieli o 18. Tak jak zawsze, można tak powiedzieć, są o 18, tak więc będą codziennie o 18, ale na dwóch różnych kanałach. No i co? Mam nadzieję, że spodoba wam się na razie taki pomysł, później pomyślimy, żeby może robić tak no 4 filmy tygodniowo, czy jak, zobaczymy też, jak będę miał z czasem, ale to jak będą jakieś zmiany, to śmiało będę wam o tym mówił i o wszystkim się dowiecie w swoim czasie, jeśli będę jakąś tam zmianę trochę planował. Jak na razie będzie ta zmiana, o której wam teraz powiedziałem. Tak więc, no co, jeśli cieszycie się na powrót hodowli zwierząt, no to zastrzelcie tutaj łapkę w górę. Zróbmy tutaj rekord łapek pod tym filmem. No i nie subskrybujecie, no to gorąco polecam. I ja nie przedłużam, trzymajcie się, do soboty o 18 i cześć.